Czy to da radę tak z tym? Cześć widzowie, jak mnie słychać, jak mnie widać? Czy mnie w ogóle widać, czy mnie w ogóle słychać? Ściągam filmik, żeby wam dodać oczywiście. I nie wiem, i nie wiem, czy, czy to pójdzie w ogóle, czy mogę robić dwie rzeczy równocześnie, no ale jak widzę, nie mam spadków.
No pisze, że jest numer, numer zweryfikowany, a nie mogę tego zrobić, nie?
Numer, ale ty musisz jeszcze swoją twarz, rozumiesz? To nie tylko, że do, numer to jest weryfikacja numeru i dodatkowego zabezpieczenia, a ty musisz jeszcze zweryfikować swoją tożsamość. Typu, na przykład ja miałem, że musiałem nagrać tam, to chyba sześć sekund trwało i taki filmik i on mi na to telefonem robiłem.
No dobra, ale...
I tam mi pokazywało, że muszę przez swoją twarz w górę, w dół, no to musisz popatrzeć po opcjach i gdzieś tam na pewno znajdziesz.
Ale ja tego nie mam.
Prawda, widzowie? Jak się chce, to się może. To się da.
No dobra, teraz kurwa siedziałeś trzy godziny codziennie.
No widzisz, ale, ale mam już to doświadczenie, prawda? I dzielę się z wami, i jak i z Marianem, który by chciał, który by chciał Marian, by chciał tak, żeby usiąść, nic nie zrobić, a żeby się robiło.
No chuja się dzielisz właśnie.
I najlepiej, żeby piwsko się lało.
Już kurwa, na. Byś powiedział kurwa co tu zrobić, a nie sam zrobisz i kurwa nic nie podpowiesz nawet.
No tak, kurwa. A ja nie wiem, no ja też klikałem, kurwa, i wiesz, przechodziło się, aż w końcu się udało, nie? Myślisz, ja wszystko wiem, jak ja wszystko zrobiłem, kurwa. Chłopie, tu się kliknęło, tu coś chcieli ode mnie, tam chcieli ode mnie, kurwa, tu się kontynuowało i coś jakoś do, doszło się do, do ładu i składu. Tak właśnie życie wygląda, widzowie.
No dobra.
Trzeba kombinować, jak nie jedną drogą, to drugą, jak nie drugą, to trzecią. Byleby do celu i nie poddawać się za szybko. Dobra, widzę, że takie jakieś pojedyncze małe klateczki jest ten. Jest spadek, ale... Ale mniej więcej nie zacina. Tutaj mam odpaloną Residenta trójkę, bo kończyłem dla was odcinek, który pojawi się, no już nie dzisiaj, ale na pewno jutro. Jutro już będą trzy odcinki, tak? Przepraszam was dzisiaj, że będą tylko dwa. Ale wiadomo, problemy techniczne. No dobra, tu chodzi. Tu jeden, trzy. No dobra, jeszcze bym spróbował na Twitcha to odpalić nawet. A może tylko YouTube zostaniemy dzisiaj. Na Twitcha zapro- zaprosimy was do Mariana. No dobra, to co? Zostaw to. Bo i tam tak pewnie nic.
Teraz już mam, no nie, teraz już chcę to dokończyć. Czekaj, czekaj.
No dobra, to ja tu zostaję... Z... A, to niepotrzebnie zmieniłem ten tytuł. I wprowadziłem widzów teraz w błąd.
No dobra, czyli będziesz teraz kończył to.
Czekaj.
No czekam, no decyzja, bo tu czekamy. Halo, halo.
Use your screen to log. No czekaj. Ben, czekaj, momencik, zaraz to zrobię. I chwila, dwie minutki. No co jest, kurwa? No i tak, cyk. Continue.
No, bo tu widzowie się schodzą, żeby zobaczyć duo.
No już, już, już.
Widzowie, czekamy na Mariana, bo on się uparł ogarnąć coś. I nie wiemy, co to będzie.
No continue, lock screen zero pięć siedemdziesiąt.
No ale chyba będziemy kontynuować po prostu Rezydenta trójeczkę.
Cyk.
Przepraszam was, już zmieniam tytuł. Przepraszam za, za wprowadzenie w błąd.
Czekaj. Yy, ty, podałbyś mi mój numer?
Nie teraz, Marian.
Dobra, czekaj, zrobimy tak. No i co? Muszę wziąć tak.
Dobra, robimy tak. No i widzowie już uciekli. No i chuj. O, tu nie dodaję, dobra.
No i dobra, czekaj, cyk.
No dobra, dawaj znać, jak to wszystko ogarniesz.
A tak naprawdę. No, czekaj, minuta jeszcze, zobaczymy, czy to pójdzie, tak jak teraz robię.
No teraz to już... No dobra, widzowie, cześć. Witam, witam jeszcze raz. Teraz też polecimy z odcineczkiem, bo czemu nie? Kamerkę może damy trochę bardziej kwadratową, bo tu mi zacznie ucinać głowę. O, i teraz. Czyli co, standardowo wyłączymy sobie ten. O. I teraz możemy grać, nie? I lecimy. Witam was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Resident Evil trzy Nemesis w roli głównej Quality. Bardzo mile widziane oczywiście łapeczki, komentarze.
W ostatnim odcinku przełom, tak widzowie, przełom, wielki przełom, żeśmy w końcu ten, odgadli, o co chodzi. Znaleźliśmy wąż, którym ugasiliśmy pożar, w którym dostaliśmy się do budynku, gdzie odnaleźliśmy brakującą część oleju, jakiś liquid do oleju, który nam brakował, którego tak mocno szukaliśmy. I teraz, widzowie, jesteśmy w drodze do odpalenia pociągu w końcu. Tak. Tak. Więc trzymajcie kciuki, że w końcu nam się uda. Dobra. A gdzie był teraz ten pociąg? On był na górze, na dole? To był chyba... Ta, to był posterunek. Czy ja dobrze wyszedłem? Czy co tu mamy? Gdzie my teraz idziemy, widzowie? Bo musimy się dostać, jak dobrze pamiętacie, do... do traina, tak? Zaraz już patrzę mapkę, nie będę chodził na ślepo. A, ta stacja chuj wie gdzie jest. No oczywiście, że tak. Dobra, i widać, tu coś jeszcze jest. A co tu jest? Co, że niby ten tu? Nie, no tego coś tam podnieśliśmy kiedyś. Jak mnie widać w ogóle, jak mnie słychać? Yy... O, właśnie, patrzcie widzowie, to jest to miejsce, którego tak mocno szukaliśmy. Tutaj znaleźliśmy wąż, który trzeba odkręcić naszym kluczem francuskim i podpiąć go w inne miejsce dosłownie. I fabułka ruszyła dalej. O, czyli idziemy dobrze fabularnie, skoro coś się dzieje. O, Twitcha też może spróbujemy odpalić. O, o. O, o. Czy ja muszę coś ścisnąć? Dawaj, Jill. O, swoją drogą silna babka. To chyba te szelki. Dobra, będzie wybór. Climb up, jump off. Nie no, climb up. Zginiemy? A! No, zuch dziewczyna. Widzieliście to, widzowie? Swoją drogą ciekawe, co by było. Chyba byśmy zginęli, co?
Zapisujemy? Czy ja mam do, do zapisu? Mam. Dobra, jak mam do zapisu, to sobie zapiszemy. I od razu go schowamy, nie? Na spokojnie. I od razu sobie go odłożymy. Czyli przyszliśmy stąd, to teraz tu, tak? To możemy sobie od razu cyk, cyk, cyk i cyk i tak. A, żeby nie było, już, już, już jestem z wami, widzowie, już jestem, moi kochani. No i dobra. Boże, czemu to się tak... Dobra, lecimy. A nie, tak? Nie, dobrze, dobrze idziemy, dobrze, tak? Nie, tu by się ten, ten, przepraszam, drugie drzwi, drugie drzwi. Dobra, już jesteśmy. I biegniemy tutaj. No, chyba tak się będzie cięło. Dobra, to wyłączamy, zostajemy tylko na YouTubie. I teraz tutaj. I zasuwamy tutaj. O Jezus, teraz musimy całą mapę niestety przejść. Ale wiecie, jak to jest. W końcu mi się wydaje, że jak już odpalimy ten pociąg, to zmienimy totalnie lokację.
Dobra, i czy mamy mapę, gdzie to było? Nie mamy. Jak pójdziemy w lewo, to też... A, tu jest ten pociąg, tak? Dobra, czyli musimy iść w lewo i tak naprawdę ogień prosto. A tu nie ma lewo. Nie, dobra, to jest jakby lewo, dobra. Tak? Czy nie? Tak, dobra. I teraz walimy ogień prosto, widzowie. I powinno być dobrze. Tak, to powinno być to z zegarem. No, mam nadzieję, że też jesteście tak podekscytowani, bo trochę żeśmy utknęli wcześniej na tym momencie. O Jezus. Wujaszek. O Jezus, kurwa, jaki on szybki teraz. No, wypieprzaj, wypieprzaj. O nie. Dobra, czy mamy... Oczywiście... Ej, nie mamy żadnego tego. To widzowie, lekkie ciężary. Wujaszku, dobra. O, odpuść, odpuść, odpuść. To dobrze idzie? No tak, no to na sto procent było tu. O Boże. Dawaj, biegnij, biegnij, malenia, błagam cię. Nie przejmuj się tym, nie, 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 nie przejmuj się. Run, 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 run. Boże, jedyne. Oho. O Jezus, jak ty jęczysz. Nie wiem, co widzowie. Oho, chyba wujaszek. Co to jest, kurwa? Okej. Okay. The switch is elevator ladder. A C is not in function do local power. Dobra, czyli nie mamy mocy.
O, o, oczywiście. No widzowie, no nic nie mogłem zrobić. You die. Of course I'm fucking die. O nie, i od ostatniego zapisu. Czemu tu nie ma checkpointów? Nemesis.
Resident Evil.
Resident Evil. Dobra, tu mamy zapisane. Chyba mniej więcej wiem, gdzie iść. Nie, to w drugą stronę. To jeszcze tam sobie dalej zapiszemy, nie?
Dobra, w sumie nagram wam ten odcinek jeszcze raz, bo tutaj tylko biegamy. Ja muszę coś zrobić. Zapiszę tu. Czyli zatrzymamy nagrywanie. Tu na chwilę przerwę na szluga. To jest raz. Trzy. Pam, param, pam, param, pam. Dobra, widzowie, zrobiłem, nagrałem początek, ale potem stwierdziłem, że ciągłe chodzenie i pokazywanie wam chodzenia. Zapisałem trochę bliżej akcji, więc witam was bardzo, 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 bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Resident Evil. Nastąpił wielki przełom. W poprzednim odcinku odnaleźliśmy... K... Co odnaleźliśmy? Wąż strażacki, którym gasiliśmy pożar, który nam odblokował nową lokację, w której znaleźliśmy brakujący liquid, no jakby mieszankę oleju, który uruchomi nam ten nasz tramwaj, czy tam pociąg.
Także pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o komentarzach. Pamiętajcie wbijać. I tu nas... Jest i wujek. O Jezus. No dobra. A, zapomnieliśmy sobie wziąć coś do leczenia. No. I w sumie właśnie tego chciałem wam oszczędzić, ale to jest bez sensu, bo... Dobra. Jest okej, widzowie, jest okej, przeszliśmy go. <laughs> Ale czuję, że to nie tak miało wyglądać. Zobaczcie, że na, zaraz nas dojadą i to grubo. O właśnie. Coś tu się już niedobrego dzieje. I co to na nas wyskoczy? Okej. Jesus Christ, co to kurwa jest? Wo, wo, wo. O Jezu. Dobra, widzowie, to się nie uda na bank. Dobra. A jakbym tam wrócił, to on będzie cały czas? O Boż. Tak ja mam, no to muszę w chuj roślinek wziąć. Tak, tak, wiem, I'm die. No to jak to uciec teraz od tego? No nie da rady, nie? On cię kurwa musi ugryźć. To też bez sensu, nie? Zrobione, bo musisz tam wejść i on cię od razu atakuje, więc chuja zrobisz. Czy nie? Czy na pewno jestem dobry w tą grę, więc nie pierdolcie, że nie. Resident Evil, no dawaj, dawaj, kurwa, wiemy, to wiemy.
Hmm, to możemy zostawić. Ja bym chciał szpraję. Tu mam zero. Albo roślinek teraz trochę. Nie chcę noża. Dobra. No dobra, mamy dwa. I teraz musimy przejść jakoś, kurwa, tego Nemezisa, że on nam nic nie zrobił. Czyli proponuję, może uciec najpierw tam w prawo, potem wyjdziemy, jakoś go przebiegniemy. Seems like a plan, nie? No nie tu. Dobra, to też się znajduje, kurczę, zajebiście. Czy fajnie, że tu... Nie wiem, czy on się mocno wiesza, czy nie, mam nadzieję, że nie. Nie, no nie teraz, no walcz. No jak mnie dwa razy pod rząd, no kurwa. O Jezus, jak mnie wkurwia to. No jak ja mam mu tu uciec, kurwa? Wypierdalaj, gościu, no. O Jezus. Super, świetna gra. Naprawdę rewelacja, kurwa, rewelacja. No, ten live też widzę, kurwa, ściągasz, to nie działa.